Czy kupiliście może właśnie swoją nową, piękną, śliczną działkę pod budowę swojego wymarzonego domu? A może wyjeżdżacie na wakacje z rodziną w całkowicie nieznane i dziewicze tereny? Bądź posiadacie własny ogródek działkowy, tak zwany ROD, na którym nie macie po prostu prądu. Nie chcecie ciągnąć kilometrów przewodów do najbliższego sąsiada, który właśnie taki prąd posiada? Słyszeliście coś o panelach fotowoltaicznych, zielonej energii, inwerterach, ale nie znacie się na tym i nie wiecie nawet, jak to wszystko podłączyć. Dzisiaj zademonstrujemy Wam proste, niedrogie i kompleksowe urządzenie, które rozwiązuje wszystkie tego typu problemy. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Materiał zawiera lokowanie produktu marki Bluetti. To jest przenośna stacja zasilająca Bluetti AC200L o pojemności 2048 Wh. Taką stację zasilającą ładujemy sobie z gniazdka w domu, zabieramy do samochodu i przyjeżdżamy właśnie na przykład na taką działkę ROD. Jeżeli potrzebujemy energii, a podczas korzystania z działki mamy słoneczko, możemy w prosty sposób doładować z paneli fotowoltaicznych, które pokażemy Wam w późniejszym etapie. Na ten moment pokażemy, jak to wygląda z bliska, jakie ma gniazda, tak więc zobaczcie sami. Stacja po rozpakowaniu z kartonu wygląda dokładnie tak. Nasza troszeczkę już jest lekko brudna, bo musieliśmy przed nagraniem tego filmu ją porządnie wytestować. Tak więc na stacji mamy 4 gniazda prądu zmiennego AC, czyli takiego, jakie mamy w naszych domowych gniazdkach, z tym, że jest to czysta fala. Tu mamy wyświetlacz. Wyświetlacz nie jest dotykowy. Pod wyświetlaczem mamy przyciski, włączniki. Tu mamy prąd DC, czyli prąd stały. Po wciśnięciu przycisku DC uruchamiamy sobie wszystkie nasze gniazda prądu stałego. Mamy przycisk USB. Po wciśnięciu przycisku USB uruchamiamy gniazdo USB-C do ładowania czy to komputera, czy telefonu. Dwa zwykłe, standardowe USB i znowu drugi USB typu C. Z boku stacji mamy gniazdo do podłączenia paneli fotowoltaicznych, jeżeli takie posiadamy. Tu mamy gniazdo do przewodu, który mamy w zestawie do naszego gniazdka domowego, jeżeli chcemy po prostu naładować stację w domu. No i z boku mamy dodatkowe gniazdo Tym oto gniazdem możemy dokupić sobie dodatkowe baterie. Baterie pasują B300S i całą stację możemy finalnie rozbudować prawie do 8 kW. Stację uruchamiamy wciskając w bardzo prosty sposób, przytrzymując przycisk. Zielona dioda pokazuje nam, że stacja jest uruchomiona, dlatego że wyświetlacz nie pracuje w trybie ciągłym. On za chwilę wygaśnie dla oszczędności. Nasza stacja w tym momencie jest naładowana w 43%. Pod procentówką widzimy, ile godzin może pracować w tym trybie. Tak więc w trybie, w którym sama siebie obsługuje, czyli pobiera energię na własną obsługę, zostało nam prawie 100 godzin, czyli ona 100 godzin może na tych 43% przepracować. Jeżeli chcemy skorzystać z prądu AC, uruchamiamy prąd AC, czyli prąd taki normalny, jak mamy sobie w gniazdkach. Za chwilę właśnie do tego AC podłączymy nasze urządzenia na naszej pięknej działeczce ROD, w której się dzisiaj znajdujemy. Będziemy kosić trawę, będziemy obcinać gałązki, tak więc będziemy korzystać z prądu właśnie AC. Po wyjęciu z kartonu w zestawie znajduje się taki oto sympatyczny woreczek, a w tym woreczku mamy różnego rodzaju przewody. Pierwszy przewód to jest do paneli fotowoltaicznych z taką oto złączką. Kolejny przewód, to niech mi spadnie, to jest przejściówka właśnie z naszego banku, którą podłączamy sobie właśnie w to oto sympatyczne miejsce. No nie będę w tym momencie tego robił. No i tą przejściówką właśnie podłączamy sobie tego typu przewody jak do paneli fotowoltaicznych. Jeżeli posiadamy, mamy drugi przewód, tak zwana zapalniczka. Co to oznacza? Podczas jazdy, na przykład na wakacje, możecie sobie tym przewodem podłączyć do zapalniczki i w trakcie całej podróży po prostu naładować sobie całą naszą stację. Dodatkowo w środku znajduje się jeszcze torebka przeciwwilgociowa. No i mamy wszelką dokumentację odnośnie banku, typu certyfikaty, instrukcje obsługi. Tak więc tak wygląda cały komplet. Jak wspomniałem wcześniej, znajdujemy się dzisiaj na typowym ogródku działkowym, czyli tak zwanej działce Rodos. Ogródki działkowe otoczone siatką. Moi drodzy, na większości tego typu działek nie ma zasilania, nie ma wody. Służą one typowo do rekreacji, do odpoczynku i częstym problemem właśnie jest brak zasilania. Niekiedy stosowanie agregatów prądotwórczych jest bardzo hałaśliwe, bardzo uciążliwe. Zazwyczaj w weekendy spędzamy czas w takich miejscach. Tak więc zastosowanie stacji zasilania, ta małej stacji zasilania, lekkiej, przenośnej, jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Dzisiaj podłączymy kilka podstawowych urządzeń, które stosuje się właśnie na takiej działce ROD, typu kosiarka, nożyce i spróbujemy troszeczkę opielęgnować tą naszą piękną działeczkę. No i podstawowym urządzeniem każdego działkowicza w zielonym kubraczku jest właśnie kosiarka. Dzisiaj mamy kosiarkę elektryczną marki Marka i nasz bank uruchomiliśmy właśnie przyciskiem AC. Arturo, startuj. Zobaczymy, ile energii będzie nam pobierała. No i ta kosiarka akurat w tym momencie sporo, ponieważ 900 watów pobiera. <laughs> Specjalnie to zrobiłem. Odłączyłem Cię, Arturku, żeby pokazać ludziom, że to jest właśnie energia z tego banku. Dobra, jedziesz. No i kosi. Kosiareczka kosi, tak więc energia z czystej fali z naszego banku. Kosiarka pobiera w tym momencie 800 watów. Na starcie pobrała więcej, ale teraz pobiera 800 watów. Koszenie tak bardzo zarośniętego trawnika, tak małą kosiareczką, jaką mamy tutaj, no niestety musiało zająć troszeczkę więcej czasu. Trzeba było chociaż ze 2-3 razy przejechać. Ile, Artur, czasu mniej więcej to kosiłeś? No z 5, może 7 minut. No i w tym czasie ile było? 44, 45? Pobrałeś 7%. Normalne jest to, że bank przy pojemności 2048 Watogodzin przy takiej kosiareczce 800 będzie pracował w trybie ciągłym około 3 godzin, jeżeli dobrze to wyliczam, tak? 800, 16, 240, no nie, no 2,5 godziny ciągłej pracy tego typu kosiareczki. Wykosiliśmy sobie już kawałek pięknego, bardzo nasłonecznionego miejsca. Jak widzicie, kupę słoneczka jest za nami. Tak więc szkoda byłoby z tego słoneczka nie skorzystać. Tak więc podłączymy do tego banku właśnie panele fotowoltaiczne. Panele fotowoltaiczne można dokupić sobie oddzielnie właśnie do naszej stacji. Wygląda to w formie takiej książeczki, bardzo lekkiej. Weź, Artur, do ręki. Jak oceniasz, ile panele ważą?
3 kg, nie, może troszkę więcej, ale trzyma się je bardzo lekko. Panele posiadają, słuchajcie, taki tutaj futerał. Wystarczy go odsunąć, no i wyciągnąć od niego przewody. Do tych przewodów oczywiście podłączamy przewód, który Wam wcześniej pokazywałem, czyli jeden z naszej saszetki od banku. Przejściówka do stacji przykręcona, dokręcona, no i do końcówki podłączamy sobie przewody, które pokazywałem Wam na początku. Mamy ich dwa, jeden do zapalniczki samochodowej, a drugi do naszych paneli fotowoltaicznych. Tak więc łączymy teraz wtyczkę z panelami w banalny sposób i mamy tutaj dwie końcówki MC4, które również łączymy sobie z naszą książeczką panelową w ten oto sposób. Oczywiście te przewody nie mogą być tak zawinięte, za chwilę je rozprostuję, no i wystarczy tą książeczkę sobie rozłożyć. Panele są świeżo wyciągnięte z samochodu, więc jeszcze one muszą po prostu się przez chwilę nagrzać i się ładnie ta płaszczyzna na płask rozłoży. Mamy godzinę dopiero 7, chyba 40 rano, więc te panele ja im tu zasłaniam. O, żebym ja im nie zasłaniał, ale już sobie generują jakieś tam 135 do 140 watów. Zobaczcie, jakie zasłonie. Od razu ta energia nam spada, tak? To jest normalne. Cokolwiek zasłonięcie paneli generuje ich spadek, ale w pełnym słoneczku, jak sobie ładnie je rozstawimy, no to zobaczcie, 140 z powrotem wskakuje watów. Tak więc podczas pracy, kiedy mamy słoneczny dzionek, rozkładamy sobie taką książeczkę, która dużo miejsca nie zajmuje i spokojnie doładowujemy sobie ten bank, nawet w momencie, kiedy z niego nie korzystamy, on się po prostu nam doładowuje. Bez inwerterów, bez przewodów, bez jakichkolwiek zbędnych kabli, tylko i wyłącznie książeczka, jeden przewód do banku i niech się ładuje. No i mamy naszą trawkę pięknie skoszoną, Arturo się pięknie popisał. No i co, słuchajcie, kolejnym urządzeniem, które często jest używane właśnie na działce do pielęgnacji drzewek, jest piła łańcuchowa. Za chwilę Arturo podłączy piłę, no i zobaczymy, jak się będzie bank pod tą piłą sprawował. No i pilarz gotowy, jedziesz. Pierwsze gałązki. 1100, 1200 watów pobiera ta piła. W trybie ciągłym.
No jak widzicie, idzie z banku bez najmniejszego problemu. Czujesz jakąś różnicę na zwykłym prądzie, a na stacji zasilania? Co? Oczywiście nasze urządzenie to nie tylko zasilanie kosiarki czy też piły do cięcia gałęzi. Jeżeli na przykład budujecie dom i nie macie energii elektrycznej, czekacie na licznik, może to trwać rok, czasem może dwa. Na takim banku w zupełności uruchomicie wszystkie urządzenia. Chcecie na przykład umieszać betonu? Żaden problem. Betoniarka w pełni działa na naszym urządzonku. Chcecie na przykład szlifierkę kątową? Również żaden problem. Do 2400 W każde urządzenie, nawet spawarkę pod Bluetti podłączycie. Tak więc prosty sposób chciałem Wam przedstawić, jak działa właśnie nasza stacja. No i co jest chyba najważniejsze, jest bardzo lekka. Oczywiście swoją wagę ma, ale w porównaniu do cięższych banków z innych firm jest naprawdę, możemy z nią wskoczyć na drabinę, na dach, coś przyciąć przy dachu. Robimy z tym po prostu wszystko. Moi drodzy, dzięki serdeczne za obejrzenie. Jeżeli chcecie nabyć taki sprzęt, zobaczcie w opisie filmu. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!